Dążenie w bankach do oferowania klientom produktów skrosselowanych, mówiąc z angielska, a więc jak najpełniejszej oferty produktowej, prowadzi do tego, że banki chciałyby, podążają w tym kierunku, żeby oferować klientowi każdy z możliwych produktów po to, żeby efektywność kosztowa i efektywność dochodowa na każdym kliencie była maksymalizowana, a jednocześnie zadowolenie klienta, żeby było pełne i żeby klient, mówiąc już najbardziej dosadnie, nie poszukiwał innego banku do obsługi, skoro w swoim macierzystym banku może mieć ofertę wszystkich produktów, łącznie z bankowością inwestycyjną. Trzeba powiedzieć, że bankowość inwestycyjna ma tutaj duże pole do popisu w średnich przedsiębiorstwach, ponieważ wiele z nich to są przedsiębiorstwa tak zwane startupy, a więc w początkowej fazie rozwoju, albo silnie, intensywnie rozwijające się, poszukujące metod innowacyjnych rozwoju biznesu, a te obszary moim zdaniem dużo lepiej mogą się rozwijać przez wsparcie kapitałowe i przez emisję kapitału lub długu w postaci obligacji niż przez tradycyjny kredyt. Tutaj wydaje mi się, że bankowość inwestycyjna w bankach w Polsce ma dużo do dokonania i myślę, że jest to ciekawy kierunek poszukiwań dla banków. Co prawda obsługa bankowości inwestycyjnej wydaje się dość kosztowna, ale przy wypracowaniu modelu, który byłby oparty na mniejszych prowizjach, ale ukierunkowany na średnie firmy. Powiedzmy sobie, że najmniejsze firmy tutaj nie kwalifikują się do tej obsługi, ale z całą pewnością średnie firmy w Polsce, a więc firmy o obrotach między 10 a 30 milionów złotych, świetnie mogą się wkomponować w model bankowości inwestycyjnej, może nie bardzo wyrafinowanej, ale opartej o emisję długu, emisję obligacji poddanych ratingowi w samym banku lub w nowej agencji, która powstała w tej chwili przy giełdzie. Myślę, że jest to ciekawy kierunek poszukiwań i warto, żeby banki nie skreślały bankowości inwestycyjnej jako ewentualnego obszaru, który może zaoferować małym, średnim, głównie średnim przedsiębiorstwom ciekawą formę finansowania.